Kolejny projekt uchwały, który jest wynikiem naszej zmian w budżecie, zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Kto z Państwa jest przeciw? Proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. I kto z Państwa się wstrzymał, proszę o przyciśnięcie przycisku i podniesienie ręki do góry. Dziękuję bardzo. dwadzieścia głosów za, przeciw zero, wstrzymujący się jeden, obecnie nie głosujący dwa. Uchwała została podjęta.